Menopauza, przekwitanie lub klimakterium, dlatego że w różny sposób nazywamy ten okres, jest okresem w życiu pacjentki, który następuje po zakończeniu miesiączkowania. W potocznym nazewnictwie o menopauzie mówimy jako o ostatniej miesiączce w życiu pacjentki. Średni wiek menopauzy w Polsce to jest 51 lat. Możemy również mówić o okresie premenopauzalnym i postmenopauzalnym. Używa się również sformułowania okres okołomenopauzalny. Okres okołomenopauzalny jest to czas, w którym jeszcze nie wystąpiła ostatnia miesiączka, ale występują już zaburzenia miesiączkowania w postaci nieregularnych miesiączek, bardzo krótkich cykli i do tego dołączają się różnego typu zaburzenia naczynioruchowe oraz złe samopoczucie.